Dzień dobry. Dzisiaj, jeżeli wszystko poszło dobrze, jest czternastego marca, a ja mówię do Was z, z drugiego miejsca, które najbardziej pasuje w mieście, w którym jestem, do tej opowieści, z Koloseum Rzymskiego. Pierwszym byłby Panteon, ale tam jest niestety świątynia, nie wolno głośno nagrywać, zresztą jest chyba nawet głośniej i tłoczniej niż, niż właśnie w Koloseum. W Koloseum, w którym być może według wielu z Was lajki ratowały życie. Przecież to miał być gest, który miał oszczędzić gladiatora, a ten miał go zabić. W rzeczywistości jest trochę inaczej, bo zapisy mówią o czymś rzeczywiście nazywanym pollice verso, czyli odwróconym kciukiem, który był sygnałem mającym oznaczać, że gladiator przegrał i to przegrał właśnie życie. Natomiast nigdzie nie jest napisane, że to właśnie tak wyglądał ten gest. Każdy inny gest mógł być tym odwróconym kciukiem, tego nie wiemy. Gdybym nie wyraził się jasno, to doprecyzowuję, że ten gest, to pollice verso, odwrócony kciuk, to był gest, którym skazywano gladiatora po walce na śmierć, ale generalnie walki gladiatorów bardzo rzadko kończyły się śmiercią. August pierwszy, cesarz rzymski, preferował nawet gwarancję, że po walce gladiator zostanie ułaskawiony i w zapisach historycznych nie ma, przynajmniej według mojej wiedzy, żadnego gestu, czyli tego lajka, który miał życie ratować. To tyle takiej historycznej dygresji. Wracamy do rzeczy, na których znam się lepiej. Natomiast no, nie chcę dzisiaj do Was mówić o lajkach. Dzisiaj, jak mówiłem, jest czternastego marca, jest dzień liczby pi, a Koloseum wybitnie pasuje, żeby cokolwiek o tym opowiedzieć. A dlaczego pasuje? No dlatego, że Koloseum jest elipsą. Elipsa to jest taka struktura geometryczna, taki obiekt geometryczny, który ma dwa ogniska tak zwane i każdy punkt składający się na elipsę jest równo odległy w sumie od tych dwóch ognisk. Czyli jeżeli jest bliżej jednego, to najprawdopodobniej jest dalej od drugiego. I prawdopodobnie też możecie kojarzyć wzór na pole elipsy, to jest pi A B. Ale ja nie zamierzam tutaj liczyć ani pola, ani obwodu elipsy, bo tam też jest ukryta liczba pi. Ja na dzień liczby pi z waszą pomocą obliczyłem liczbę pi. Być może nawet nie wiecie, że to dokładnie o to chodziło, bo jakiś czas temu poprosiłem was na mediach społecznościowych, żebyście wysłali dwie losowe liczby nie większe niż sześciocyfrowe i z tą pomocą można oszacować liczbę pi. Jak to możliwe? No jest ona ukryta, okazuje się, w wielu równaniach matematycznych. Jedno z takich równań opisuje prawdopodobieństwo, że dwie liczby będą względnie pierwsze. Co to znaczy, że liczby są względnie pierwsze? No tutaj trzeba przywołać taką matematykę z podstawówki i tak zwaną faktoryzację liczb. Jeżeli pamiętacie, zapisywało się jakąś liczbę, stawiało się koło niej kreskę i szukało się najmniejszej liczby, która tę liczbę dzieli bez reszty i w ten sposób dokonywało się tak zwanego rozkładu na czynniki pierwsze. I ten zestaw czynników pierwszych, jeżeli się je przez siebie pomnoży, to powinien Powinien. Zawsze daje tę liczbę, którą się na początku rozkładało i teraz okazuje się, i można to matematycznie udowodnić, czego nie będę robił, że dwie dowolne liczby, jeżeli wybierzemy je losowo, będą względnie pierwsze z prawdopodobieństwem sześć przez pi kwadrat. Co to znaczy, że liczby są względnie pierwsze? Ano to, że pośród ich czynników pierwszych, czyli tych czynników, na które je rozłożyliśmy, nie ma takich samych liczb. Czyli na przykład dziesięć i piętnaście to nie są liczby względnie pierwsze, bo dziesięć to jest dwa razy pięć, a piętnaście to jest trzy razy pięć, czyli mają razem wspólną piątkę. Natomiast już na przykład dwadzieścia jeden i dziesięć jak najbardziej to będą liczby względnie pierwsze. dwadzieścia jeden to jest trzy razy siedem, a dziesięć to jest dwa razy pięć, nie mają żadnego czynnika wspólnego. I tak jak mówiłem, prawdopodobieństwo spośród wszystkich liczb całkowitych, że dowolna para, losowo wybrana para będzie względnie pierwsza, wynosi sześć przez pi kwadrat. Jeżeli odpowiednio dużo takich losowych par przetestujemy, to możemy z dobrym przybliżeniem uzyskać liczbę pi i dokładnie to spróbowałem zrobić, razem spróbowaliśmy zrobić, czy ja zrobiłem z waszymi liczbami. No, nie trafiliśmy dokładnie, ale prawdopodobnie gdyby subskrybentów Naukowego Bełkotu albo followujących na Instagramach i Facebookach były miliony i każdy zdecydowałby się wysłać taką parę liczb, to bylibyśmy zdecydowanie bliżej. Za mną nad drzewem zachodzi słońce, czyli jest ostatni moment, żeby jeszcze cokolwiek opowiedzieć do kamery o tym, co się właśnie wydarzyło w tym filmie, a w zasadzie na przestrzeni ostatnich kilku dni. W tej chwili wiem, po przeanalizowaniu sześciuset osiemdziesięciu komentarzy w, pod postem na Instagramie, że obliczyliście liczbę pi z dosyć dobrą dokładnością. Błąd wynosi około piętnaście szesnaście setnych procenta. Według Was, czy na podstawie wyników, które mi podaliście, liczba pi wynosi trzy, czternaście, sześćdziesiąt, trzy, czternaście, pięćdziesiąt dziewięć. To bardzo dobry wynik. Zresztą odpowiedzi jak na mój Instagram było całkiem dużo, także dobrze się sprawiliście. I pomyślałem, że wypada też trochę unaukowić ten odcinek, dodać jeszcze, że to, co się właśnie wydarzyło, to, o czym właśnie opowiedziałem, to jest coś, co można nazwać, nie jest może książkową wersją, ale można nazwać, a przynajmniej można przy tej okazji powiedzieć o tak zwanej metodzie Monte Carlo, która zresztą została tak nazwana tylko dlatego, że polski matematyk Stanisław Ulam miał wujka, który zapożyczył się w Monte Carlo, żeby tam grać w kasynie. Już pokrótce tłumaczę, o co chodzi. Pod koniec lat czterdziestych Stanisław Ulam, tak jak mówiłem, polski matematyk, pracował w Los Alamos w Kalifornii, w tym samym miejscu, w którym opracowano bombę atomową i dokładnie nad tym pracował, nad zagadnieniami związanymi z fizyką jądrową, z rozpadami jądra atomowego, ze zderzeniami cząstek elementarnych z jądrem atomowym i tak dalej, i tak dalej.
I jego zespół, a w zasadzie zespół, w którego wchodził w skład, bo na jego czele stał wielki matematyk John von Neumann, miał nie lada problem. Miał wszystkie konkretne informacje, które miały dotyczyć tego, jak daleką drogę przebędą neutrony w danym materiale, w materiale osłonowym, ale jednak mimo wszystko nie był w stanie dokładnie wyliczyć, co się z tymi neutronami zdarzy. A to wszystko dlatego, że po drodze było bardzo dużo etapów, które były rządzone rachunkiem prawdopodobieństwa, o, o których decydowało prawdopodobieństwo i w związku z tym te obliczenia były niełatwe. I wtedy Ulam zdał sobie sprawę z czegoś bardzo ciekawego, a mianowicie z tego, że kiedyś sam rozważał, jakie jest prawdopodobieństwo ułożenia zwykłego, najzwyklejszego pasjansa. No i kiedy zaczynał to liczyć, okazywało się, że znowu to zagadnienie, ze względu na to, że mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, no, bardzo duże prawdopodobieństwo, mamy bardzo dużo różnych ścieżek, w jaki ułożenie kart może się potoczyć, w jaki ta gra może się potoczyć, w jaki pasjans może się potoczyć, więc Ulam nie mógł tego w żaden sposób przewidzieć, bo bardzo szybko to stawało się zbyt złożonym zagadnieniem, żeby to ująć matematycznie w taki sposób syntetyczny. I w związku z tym podszedł do tego trochę inaczej. Zastanowił się, że gdyby, gdyby ułożył miliard pasjansów i pół miliarda pasjansów by mu się udało, czyli zakończyłoby się sukcesem to układanie pasjansa, to mógłby powiedzieć, że niemal na pewno szansa na ułożenie danego pasjansa wynosi pięćdziesiąt procent. I dokładnie na tym, na takiej zasadzie działa metoda Monte Carlo. Załóżmy, że mamy jakiś wykres funkcji, pod którym chcemy policzyć pole, czyli matematycy, fizycy doskonale wiedzą, że to coś nazywa się całką, pole pod wykresem krzywej. I teraz, jeżeli robimy to w sposób analityczny, bardzo często zadanie jest bardzo trudne. Natomiast jeżeli podzielimy dany obszar wykresu na pole nad wykresem i pod wykresem i potem w zupełnie losowy sposób wygenerujemy punkty, które są w tym zakresie zlokalizowane, które się tu znajdują i okaże się, że pod wykresem funkcji jest sześćdziesiąt pięć procent wszystkich punktów, to najprawdopodobniej możemy mieć praktycznie pewni tego, że pole pod wykresem stanowi sześćdziesiąt pięć procent tego wycinka, który rozważamy. Ale tego typu zagadnienia, tego typu podejście bardzo często pozwala szybko, z dosyć dobrym przybliżeniem wyznaczyć pole pod krzywą, wyznaczyć jakąś wartość. W tym wypadku my wyznaczyliśmy liczbę pi, wiedzieliśmy, do czego to prawdopodobieństwo będzie dążyło w nieskończoności. Mamy bardzo dużą próbę, ponad siedemset w tym momencie odpowiedzi, więc jesteśmy w stanie z dosyć dobrym, z bardzo dobrym, no gratuluję wam w ogóle, przybliżeniem obliczyć, ile wynosi pi. Już naprawdę kończąc, warto powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Metoda Monte Carlo ma swoje dosyć duże ograniczenia. Na przykład to, że teraz, kiedy mamy sześćset kilkadziesiąt odpowiedzi, sześćset kilkadziesiąt komentarzy, z których wyznaczam liczbę pi, jesteśmy bardzo blisko tej liczby pi, nie oznacza, że jeżeli damy powiedzmy dwa miliony komentarzy, to będziemy bliżej. Nie ma gwarancji, że większa liczba prób, większa liczba strzałów, większa liczba liczb losowych da nam lepszy, bliższy prawdzie wynik. Gwarancji nie ma. Jest rosnące prawdopodobieństwo, że tak będzie, ale tak jak mówię, żadnej gwarancji nie możemy dać. Ponadto tak naprawdę tylko rozpad promieniotwórczy w przyrodzie jest naprawdę rządzony przez liczby w pełni losowe. To, co robi komputer losując liczby, to tak naprawdę liczby pseudolosowe i każdy generator liczb pseudolosowych ma swój cykl, po czym tak jakby zaczyna zupełnie od początku i w związku z tym no, każda symulacja komputerowa z wykorzystaniem metody Monte Carlo, czy każde zastosowanie metody Monte Carlo w takich numerycznych obliczeniach w pewien sposób ma swój limit, ale tym limitem jest tak naprawdę ten generator liczb losowych. Generalnie im więcej prób, tym większe prawdopodobieństwo, że nasze przybliżenie będzie bliskie prawdy. No, warto też dodać, że w takich naprawdę ważnych obliczeniach no to nie stosuje się raczej metody Monte Carlo, ona jest stosowana tam, gdzie wystarczy być bardzo blisko prawdy, a nie gdzie trzeba poznać dokładną prawdę. Czyli na przykład obliczenia inżynierskie bardzo często korzystają z metody Monte Carlo. Jeżeli nie skończę teraz mówić, to zastanie mnie noc. Wy już nic nie zobaczycie, także jeszcze na sam koniec ujęcie bardzo ładnego zachodu słońca z panoramy na Rzym. I, i co? I to w sumie wszystko w takim nietypowym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że Instagram się nie obrazi, że wykorzystałem go do obliczania liczby pi, a nie tylko do wrzucania zdjęć. Do zobaczenia, do usłyszenia.